Drodzy Państwo, święta wielkanocne niosą ze sobą przesłanie pokoju, miłości, radości, wiary i nadziei. I tego właśnie na nadchodzące święta życzę Państwu z całego serca, a oprócz tego dużo zdrowia, szczęścia, błogosławieństwa Bożego oraz tego, żebyście Państwo mogli mile spędzić czas w gronie rodziny i przyjaciół. Wesołego Alleluja!
Drodzy mieszkańcy Jawora, Wielkanoc to szczególne święta, to czas przebudzenia i nowych nadziei. Niech przyniesie on Państwu mnóstwo tak oczekiwanego wiosennego słońca i pozwoli spojrzeć na codzienne sprawy z dystansem i wyciszeniem. Niech wyjątkowy czas świąt Wielkiej Nocy dostarczy wszystkim wielu radosnych chwil, serdecznych spotkań z najbliższymi i pełnego miłości i rodzinnego ciepła świętowania. Wyjątkowa atmosfera spokoju i radości niech towarzyszy nam przez cały ten rok.
W imieniu swoim i wszystkich radnych życzę mieszkańcom Jawora dobrego przeżywania świąt Wielkiej Nocy, aby były chwilą wytchnienia, radości oraz możliwością odłożenia codziennych obowiązków i bycia razem z rodziną, aby słowa wypowiedziane podczas wielkanocnego śniadania były inspiracją do dalszych działań, a gdy ten szczególny czas przeminie, byśmy nadal byli dobrymi ludźmi.
Z okazji nadchodzących świąt wszystkim mieszkańcom naszego miasta i gościom, którzy spędzą je w Jaworze, życzę wielu radosnych wzruszeń, miłych chwil spędzonych w gronie rodzinnym, odpoczynku i radości.